Słuchajcie, mam taką myśl z rana, takie, takie, takie motto życiowe, nie wiem, tak chcę się z Wami tym podzielić, że słuchajcie, słuchaj, teraz słuchajcie, tam dom Twój, gdzie swobodnie możesz chodzić bez stanika. Zgadzacie się? Czy się nie zgadzacie? No, także, także tak, zostawmy to, zostawmy to. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z vlogiem, po prostu, tak sobie pogadamy. Najpierw opowiem Wam, jaką, jaką żem jest po prostu naiwną kobietą. Zobaczcie, jaki mam tusz. Piękne opakowanie. Słuchajcie, po prostu to jest opakowanie w ogóle naprawdę. Jakbym kiedyś robiła jakiś kosmetyk, to ja bym chciała, żeby to było właśnie w takim opakowaniu. No i zobaczyłam jakąś reklamę i tam po prostu po posmarowaniu w śmierci niemożliwie. Ja w ogóle czekałam na ten tusz na pewno cztery miesiące, już o nim zapomniałam w ogóle. I tam po, po wytuszowaniu, że sobie to po prostu takie, wiecie, do, do sufitu, nie? Do sufitu. No ale niestety tak to nie działa i nie są do sufitu, także nie wiem po co Wam w ogóle, bo nie wiem po co się nim w ogóle tutaj maziam i Wam pokazuję. Aha, no także jakbyście kiedyś Wam się jakaś taka reklama na Instagramie pojawiła i byłyby tam panie, które mają do sufitu rzęsy, to to tak nie działa, słuchajcie, więc najpierw ja sobie tu lubię dawać to takie, tą białą z Evelina, bo to troszkę wydłuża te rzęsy. Kurde, najpierw się tym popaćkałam, teraz tym, dobra, nieważne. Nieważne, nieistotne, słuchajcie, więc wracamy do naszego starego, dobrego tuszu z Lovely, turkusowy, najlepszy. Kiedyś myślałam, że ten jest najlepszy, ale nie, no naprawdę, naprawdę, ale musi być, musi być świeży. No i co? No i, no i, no i co? I malujemy rzęsy, poczekamy, niech to trochę wyschnie. W ogóle kupiłam sobie też z teraz, no, z czego? Z, no, mówcie, z Inglota, taki świecący, nie wiem czy widzicie, bardzo jest fajny, bardzo jest fajny. Jak na przykład się nie malujecie w ogóle, to fajnie sobie na przykład nawet w kąciki dać, tak żeby się, żeby is, iskrzyło, tylko nie ma opakowania, nie? A ja mówię, kurde, nie będę opakowania kupować i w sumie teraz pewnie mi się gdzieś po, pokruszy, znając mnie, ale dobra, nieważne. Tak się, tak się, słuchajcie, maluję, ponieważ dzisiaj mam jeden urząd, drugi urząd, w ogóle super, super, naprawdę, jak ja uwielbiam urzędy, to, to jest, to jest niemożliwe, niemożliwe. E, także już tutaj to białe przeschło i możemy przejść do malowania. Ja się może wymaluję i Wam pokażę efekt końcowy. Hej, kochani, powiem Wam, że tusz tuszem, ale naprawdę od dwóch tygodni stosuję tą e, odżywkę serum, którą e, no, też pracowaliśmy nad składem, żeby działał przede wszystkim e, i widzę efekty, naprawdę widzę efekty, aczkolwiek nie wiem, kiedy to serum, że tak powiem, e, pojawi się, ale dobrze, nieważne, słuchajcie, jeszcze szmineczka też z Inglota, e, taka o, bardzo delikatna, żeby tylko, a, żeby tak tylko, wiecie, e, jaki to jest numer, bo będziecie się pytać. dwadzieścia pięć. O.
dwadzieścia pięć, taka, taka w kredeczce. Ostatnie, słuchajcie, o te serum. Yy, odpowiem na te pytania, bo tu po prostu mi jest łatwiej. Pytacie się, yy, ile razy stosować, bo na opakowaniu jest raz w tygodniu. Możecie stosować raz w tygodniu, możecie stosować co drugi, co trzeci dzień, możecie stosować yy, codziennie. Yy, także według uznania ja stosowałam częściej i wydaje mi się, że trochę szybciej były te efekty. Jak będziecie stosować raz w tygodniu, nie ma problemu. Po drugie, jest to yy, forma nie taka gęsta, nie oleista, nie tłusta. Ja już się przed chwilą smarowałam, więc yy, nie powinny Wam się włosy w ogóle po tym przetłuszczać, ale musicie sprawdzić sobie. Mi na przykład się nie przetłuszczały, mojemu Dawidowi też nie. Wczoraj rozmawiałam z panią, która ma tendencję właśnie, że ma włosy, które bardzo szybko się przetłuszczają. Powiedziała, że super, nic się nie dzieje. Po tym wcieramy to nie we włosy, a w skórę, skórę, skórę głowy. Wcieramy, dokładnie wcieramy, tak żeby w każdym miejscu tym produktem, że tak powiem, dotrzeć. Następna sprawa, tak teraz myślę, co się jeszcze pytałyście, jak tam możecie to stosować przed myciem głowy albo po myciu głowy. Wystarczy dwie godziny max, godzina, dwie godziny max, żeby serum dokładnie się, że tak powiem, wchłonęło, albo po umyciu włosów przesuszyć sobie delikatnie i sobie wetrzeć i zostawić, prawda? Także to, to jest, dowolność jest... Ym, jak tam uważacie, zobaczcie, jak, jak, jak się czujecie, czy czujecie, że, was, że Wam to jakoś obciąża włosy. Wydaje mi się, że nie, bo nie słyszałam, żeby jeszcze komuś obciążało włosów, no ale różne są też włosy i to różnie bywa, nie chcę Wam to powiedzieć na sto procent, także sobie spróbujcie przed, po myciu, nieważne. I co jeszcze, kochani, i wiem, że źle zrobiłam, wiem, że mi się pytaliście o to, pisaliście, dostałam dużo wiadomości, że na pełną kurację potrzebujecie na pewno dwóch opakowań, na pewno. Jak będziecie jeszcze częściej to stosować niż raz w tygodniu, to dwa opakowania niestety, bo tak myślę, że najlepsze efekty będą właśnie po pięciu miesiącach. Myślę, jestem pewna, że po pięciu miesiącach systematycznego stosowania, oczywiście systematycznego stosowania, także kładziecie sobie tak, jak ja sobie widzicie, serum takie do rzęs kładę przy szczoteczce, tak samo to jest przy szczoteczce i pamiętacie o tym, jak, nie, jak nic, nic Wam się z włosami nie będzie dziać, to możecie, mówię, nawet codziennie to stosować. No i, no i, i, i źle zrobiłam, bo mogłam dać po prostu dwa opakowania w jakiejś lepszej promocyjnej cenie. Już jest taka możliwość, że można kupić dwa od razu z promocyjnej ceny.
Takie mgiełki, jak jest lato, nie wiem, takie orzeźwiające są, nie są też takie ciężkie, ale nieważne, słuchajcie, nie przychodzę, przychodzę z Wami porozmawiać o stopach. Tak, to jest, słuchaj, taki vlog dzisiaj domowy, ale wiem, że takie lubicie. Wczoraj robiłam stopy. Tak, robiłam stopy. <clears throat> Ponieważ dostać się teraz do kosmetyczki jest po prostu graniczy z cudem. To jest w ogóle jakieś awykonalne. Obdzwoniłam tyle salonów i terminy najwcześniejsze są, słuchajcie, koniec sierpnia, wrzesień. A niektóre salony w ogóle nic nie zapisują. Znaczy w sensie mają już tyle, że nie są w stanie obrobić tych swoich stałych klientów. Mówię, ogarnę sobie stopy sama. A dlaczego chcę sobie ogarnąć stopy? Ponieważ mój Dawid zaczął chodzić do yy, podologa.
Do pani, która się zajmuje stopami ogólnie. Podolog, podolog. Ja, ja powiem Wam, że od niedawna w ogóle jakby, jakby kojarzę tą nazwę. Bo tam miał problemy, no nieważne, odciska czy coś tam, nieważne, no nieważne, słuchajcie, ona mu tak te stopy zrobiła, tak jak dupa niemowlaka. No i też mówię, zrobię sobie, zrobię sobie, także widzicie, kupiłam jakiś twardy sprzęt w ogóle, kupiłam sobie, kupiłam sobie takie, o, takie, takie do, no, jak to się mówi, Boże, mi dzisiaj mózg po prostu przymroczyło. No, żyletkę taką, wiecie, do pięt. Wczoraj po prostu prawie pół pięty udupcyłam tym, bo no nie, po prostu nie, nie, stwierdziłam, że jednak nie będę się za to brała, bo sobie tylko krzywdę narobię i dzisiaj powiem wam, że mi pięta boli, bo tak sobie wczoraj zajechałam. Ale też nie o tym, nie chcę Wam opowiadać, bo ogólnie gadanie o stopach jest obrzydliwe. Ja kiedyś miałam takiego kolegę na studiach, on po prostu, on mówi, że nie ma nic bardziej podniecającego w kobiecie niż stopy, rozumiecie? Stopy, stopy. Straszne po prostu, straszne. Jak się mogą w ogóle stopy podobać? Pamiętam, jak gdzieś na studiach wychodziliśmy e, i on się po prostu patrzył na stopy, rozumiecie? Czajcie bazę. On w ogóle patrzył, patrzył, patrzył latem na, na stopy tych kobiet, a potrafił podejść i do jakiejś mojej koleżanki powiedzieć, ale masz super stopy, naprawdę. <laughs> W ogóle. No ale nie o tym, też nie o tym. Opowiem Wam o właśnie o pani e, podolog, e, no, która zajmuje się tylko stopami. Tylko stopami. I wyłącznie. Wiecie, odciskami, jakimś tam wrastającym paznokciem, cudawianki. E, dziewczyna ma, słuchajcie, terminy do końca grudnia. Jest świetna w tym, co robi. Jest świetna, słuchajcie. No naprawdę, naprawdę pokazałabym Wam stopy mojego Dawida. To nie wiem, czy, czy, czy stopy od Waszych niemowlaczków są tak gładziutkie. Rozumiecie? I tak właśnie naszło mnie. Powiem to, może to się komuś przyda, a może się nikomu nie przyda, ale naprawdę, ja jestem, słuchajcie, święcie przekonana, że bez względu na to, jakie masz wykształcenie, jaki masz tytuł przed nazwiskiem, bez znaczenia, to jest całkowicie bez znaczenia. Jeżeli coś lubisz robić, jeżeli to robisz dobrze, jeżeli się tym zajmujesz, jeżeli nad tym pracujesz, jeżeli się rozwijasz w tej jednej działce, czy to będą stopy, czy to będą paznokcie, czy to będzie księgowość, co bądź, to będziesz zajebista i będziesz miała zawsze klientów i ludzie będą do Ciebie przychodzić. Nawet jak nie, nie ma ich teraz, to będą do Ciebie przychodzić, bo staniesz się fachowcem w swojej dziedzinie. Ktoś ci powiedział stopy, Jezu, stopy, co to tam stopy? No widzicie, laska ma, słuchajcie, robotę do końca grudnia, ma terminy zapchane do końca grudnia, bo jest tym fenomenalna. I ktoś powiedział komuś, a ktoś powiedział komuś i tak się tworzy legenda. Także jeżeli... Yy, tak mi się wydaje, jeżeli tak do nas to wspólnie to powiem, jeżeli chcemy być w, czym do, w czymś dobrzy, to musimy w tym siedzieć, musimy wgłębiać się w to, zagłębiać.
No, także kochani, myślę, że trzeba się całe życie po prostu uczyć, całe życie się edukować. Jeżeli gdzieś jesteśmy, jeżeli to nas kręci, nas jara, to cały czas zdobywać nową wiedzę, bo nie ma takiej dziedziny, w której nie moglibyśmy być specjalistami, czy nie wiem, czy jesteśmy yy, stolarzami, czy pracujemy właśnie w rachunkowości, gdzie bądź, zawsze możemy być jeszcze, jeszcze lepsze. I yy, myślę, że też nie ma właśnie takiej, takiej dziedziny, bo często właśnie takie dostaję wiadomości, że właśnie nie mam wykształcenia i tak dalej, ale pomyśl sobie, co robisz dobrze, pomyśl sobie, co lubisz robić. Jak nie możesz sobie przypomnieć teraz, bo masz po prostu dziurę w mózgu i wydaje Ci się, że nic nie jest takie fajne, to przypomnij sobie, co lubiłaś robić w dzieciństwie, co lubiłeś robić w dzieciństwie, co sprawiało Ci radość. Może akurat yy, jak do tego wrócisz, to przypomni Ci się to. Możesz być nawet zarąbisty w jeżdżeniu rowerem, naprawdę, możesz być w tym najlepszy. Może nie będziesz miał z tego pieniędzy, może nie będziesz wygrywać, ale będziesz, będziesz w tym dobry, tak? No, ja powiem Wam, że pierwszy raz w życiu jestem na takim etapie, chociaż ja zawsze lubiłam pracę na onkologii, ale nie taką pracę, że ja, właśnie to było zawsze u mnie dziwne, ja to zawsze mówiłam mojemu Dawidowi, że ja na przykład uwielbiam kontakt z pacjentem, ja lubię z nim porozmawiać, tak wiecie, zatroszczyć się, zadbać, zrobić mu dobrze, ale na przykład dla mnie, mnie nigdy nie jarała, wiecie, taka fizyka na przykład, to nie, to nie, absolutnie nie. Raczej ja lubi, bardzo lubiłam swoją pracę pod tym drugim względem. On na przykład, mi Dawid, nie odwrotnie, ale on na przykład e, bardziej interesował się właśnie taką technologią, jakimiś nowymi sekwencjami, jakimiś no różnymi tam sprawami związanymi przede wszystkim z rezonansem magnetycznym, bo to jest, wiecie, to, rezonans to jest, to jest studnia bez dna wiedzy, w sensie naprawdę mamy takiego kolegę Artura, który lata jest aplikantem i szkoli w rezonansie i on mówi, że zawsze jest coś do nauki, zawsze jest coś do dalszego szkolenia się. Ale nie o tym. Ja dzisiaj płynę, słuchajcie, płynę na głębiny. <laughs> No, także pierwszy raz teraz, o, wracam, pierwszy raz teraz naprawdę mega się cieszę z tego, co robię. Sprawia mi to po prostu turbo przyjemność. Ja cieszę się, że jest poniedziałek. Rozumiecie, że ja doszłam do takiego etapu, że ja się cieszę, że jest poniedziałek. Ja mam mnóstwo pomysłów, nie mam, na... <laughs> nie mam niestety kasy, żeby to wszystko realizować, ale sobie myślę powoli, powoli, małymi kroczkami, do przodu, do przodu. Słuchajcie, niesamowite to jest. Nawet uwielbiam kontakt właśnie, jak przychodzą pacjentki, jak sobie rozmawiamy. No naprawdę, naprawdę. Życzę to każdemu z Was, żeby to przeżył i powiem Wam, że gdybym wiedziała wcześniej, to myślę, że też bym troszkę inaczej to życie pokierowała, że, że naprawdę można wstawać, iść, o właśnie, iść w, w niedzielę spać i cieszyć się, że jest poniedziałek. Oczywiście są takie dni, że mi się nie chce, prawda, wstać, bo jest zimno, bo coś tam, bo mnie głowa boli ogólnie, ale tak jakby patrzeć na taki całokształt, to po prostu mega, mega się, mega się tym jaram.
Jeszcze jedna rzecz do tego, bo mi się przypomniało, chyba Wam już kiedyś nawet opowiadałam, jak w Egipcie kiedyś poznałam e, taką, e, no, Jolę, poznałam Jolę. Jola, słuchajcie, pracowała w sklepie Sunset chyba z garniturami.
I ona pod koniec wakacji powiedziała, że ona nie może się doczekać, jak wróci do tej pracy, że ona ją uwielbia, że to jest po prostu dla niej praca marzeń, spełnienie. I wiecie dlaczego? Bo ona widziała w tej pracy sens. Ona wiedziała, że pomaga, że przychodzą panowie, że ona im doradza, że oni się czują fajnie, zaopiekowani i tak dalej. Więc, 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 więc tak Wam chciałam teraz powiedzieć, że to jest niesamowite, że chyba w każdej rzeczy, którą robimy, trzeba po prostu widzieć jakiś sens. Jeżeli się ma ten sens i się to czuje, to no, z każdego zajęcia można zrobić coś fajnego, coś, co będzie nam sprawiało przyjemność. Ja wtedy pamiętam, że miałam taki etap i on, miałam ten etap latami, słuchajcie, że chodziłam do pracy, yy, która mnie strasznie stresowała, strasznie, naprawdę strasznie. Yy, I ja już w niedzielę, tak mniej więcej od południa, miałam ból brzucha. I zawsze, zawsze miałam noc, noc bezsenną z niedzieli na poniedziałek. Nigdy nie mogłam zasnąć, po prostu miałam takie nerwy i taki stres. I, no i mówię, i bóle brzucha i tak dalej, więc no, więc, więc ja wtedy byłam taka, słuchajcie, no nie mogłam uwierzyć, że ktoś się nie może doczekać, kiedy dla mnie najgorszą myślą było, że ja muszę wrócić do pracy, a z drugiej strony sobie myślę, słuchajcie, że mamy tak mało czasu, tak mało czasu jesteśmy na tej ziemi, na tym świecie i wiem, ja wiem, że każdemu z nas, łącznie myślę, że ze mną też po części, wydaje się, że jesteśmy nieśmiertelni, że będziemy tutaj wiecznie, że będziemy na zawsze. Tak nie jest, więc skoro w tej pracy spędzamy te osiem, czasem więcej nawet, godzin, to niech ta praca nam chociaż sprawia przyjemność, nie? Dopiero teraz to widzę z perspektywy czasu, że ja po prostu tyle lat zmarnowałam w miejscu, które doprowadzało mnie do bólów brzucha, do biegunek i po, no, pełnego stresu, pełnego stresu. Rozumiecie, że naprawdę no stres, no aż po prostu jak sobie o tym myślę, to zastanawiam się dlaczego, w ogóle dlaczego, tak jakby nie było pracy, jakby, jakbym, jakbym naprawdę mieszkała w jakimś, jakimś państwie trzeciego świata i udało się mi znaleźć jakąś pracę i teraz koniec, albo mieszkała gdzieś, wiecie, na wsi, gdzie jest jeden, powiedzmy, urząd miasta i tyle i po prostu nie ma możliwości, ale y, będąc w takiej aglomeracji jak Śląsk.
Podam Wam przepis na przepyszną sałatkę, banalną, na szybko, jak macie gości. Jest fenomenalna w ogóle do grilla i w ogóle na lato jest fenomenalna. Mówię co, mówię, co potrzebujecie. Potrzebujecie tak, napiszę pod filmem, mam nadzieję, <laughs> że nie zapomnę. Jogurt grecki, feta, ogóraski, papryczka, pomidorki, najlepiej koktajlowe. Taka, e, ja mam akurat już gotową sałatę do spożycia. Wszystko Wam już powiem, dlaczego jest lepsza. I teraz gwóźdź programu to jest e, tzatzyki. Tak, przyprawa tzatzyki. Dzisiaj umieściłam, po prostu tyle sklepów nie było nigdzie.
I e, dlaczego potrzebujecie taką sałatę? Lepiej robić taką niż taką na przykład lodową, bo ta lodowa szybko puści wodę. I jak sałatka będzie stała trochę na stole, jeszcze będzie ciepło, to ona potem, wiecie, będzie taka, taka bryja się zrobi. A tutaj będzie o wiele mniej wody i na przykład ta sałatka, jak Wam zostanie, to następny dzień będzie też bardzo dobra. I zaczynamy robić, także ja tutaj Wam może, że tak powiem, zmienię kamerę. Ja ogólnie yy, dro- kroję ją drobno, bo ona się potem i tak robi taka, no nie wiem, tak się dziabdzia z tą mm, śmietaną. O. Zresztą możecie sobie też dodać do tej sałatki to, co lubicie. Na przykład możecie sobie dodać y, oliwki, jeżeli też mm, lubicie. I dodajecie przyprawę tzatzyki. E, ja dam dwie, bo ja lubię taki bardzo intensywny smak. I w zasadzie macie, słuchajcie, po sałatce zrobione, czyli teraz tym jogurtem greckim zalewacie tą sałatkę i co? I, no i zostawiacie, żeby się troszkę przegryzła. Możecie sobie czosnku też dodać, jak chcecie, takiego granulowanego, jak Wam będzie za mało takiej ostrości. I odkładacie ją do lodówki.
Dobra, może to nie wygląda, słuchajcie, mega apetycznie, a to i tak dam do innego naczynia. Tą sałatkę trzymamy w lodówce do momentu, kiedy ją po prostu podamy na stół, żeby była taka fajna, schłodzona i zimna. Możecie tutaj, wiecie, też dodać sobie na przykład oliwki, jak lubicie, e, czy co tu jeszcze, czy cebulę na przykład możecie też dodać, także no to jest oczywiście optymalnie. E, możecie to zrobić ze śmietaną, e, grunt, żeby była to przyprawa tzatzyki, nie? I, i ser feta. No i próbujemy. Mhm. Rewelka. Rewelka. Przysięgam. Mm. Kiełbasy z grilla. Obojętnie do czego z grilla. Picobello.
O, e, jest błękit.
Tan tara tan, tan tan tara tan, tan tan tara tan tan tara tan.
O, patrz.
Jaka piękna!
Serduszko, pięknie, pięknie.
O, jaka śliczna!
O, ile tekstu do czytania. Zaproszeni tutaj na weselisko. No dobra, ślub będzie najważniejsze, a później wesele, imprezka.
Ślub jest najważniejszy. Piękne zaproszenie. Tam, tam, tara, tam, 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 tara, tam, tam. Jest kołocz, słuchajcie, z kwapisza, także elegancko. I zaproszenie dostaliśmy na ślub i wesele. Chciałam tak powiedzieć już na, na dobranoc, na końcówkę, że mega się cieszę yy, zaproszenia, bo już to mówiłam dzisiaj, ale w sumie stwierdziłam, że powiem Wam to też do kamery, że yy, w sumie pierwszy raz to dzisiaj powiedziałam, że był taki moment w trakcie leczenia i chemioterapii, że yy, przychodziły różne myśli, mega złe często. Yy, jedną z takich myśli było właśnie to, że nawet mm, możesz sobie trochę oglądać, Dawid. Co? No, jedną z takich myśli właśnie było to, że e, no nie będzie mi dane być na weselu mojego brata. Myślę, że to jest normalne i że każda osoba, która choruje, gdzieś tam ma takie myśli. Zresztą nie wiem, czy będzie mi dane, <laughs> bo to jeszcze trochę czasu. No, ale ogólnie jak się, jak człowiek jest w trakcie leczenia, to przychodzą różne złe myśli. I nie chciałoby się mieć takich myśli, jakby logicznie rzecz biorąc, wiemy, że te myśli nie są podparte żadnymi faktami, ale mimo wszystko przychodzą.
No, także no, bardzo się cieszę, że już tyle czasu minęło. I tak sobie też myślę, że taki jest też sens tego kanału, nie? Żeby poza tym, co mówią media i pokazują w telewizji, pokazywać, że jest dużo osób, które żyje i jakby nie, nie umiera w, pierwszy, w czasie pierwszej chemioterapii, tylko żyje dłużej, krócej, czasami latami. Mm. Zresztą nikt nie wie, ile nam jest dane, prawda? Ja też nie wiem, ile jest mi dane, ale tyle, co było mi dane, myślę, że wykorzystałam i wykorzystuję, może nie na maksa, ale na takim poziomie, na jakim potrafię i mogę. I ogólnie taki jest sens prowadzenia tego kanału. I bardzo często, kiedy, bardzo często, bo mam bardzo dużo pacjentów, którzy przychodzą z internetu do mnie i mówią, że dałam właśnie im nadzieję, że to nie jest tak, że przy pierwszej chemioterapii od razu umrą, czyli ta wizja, którą przedstawiają nam media. No, także bez względu na, nie wiemy, ile nam jest dane i ja też nie wiem i bez względu na to, ile nam jest dane, to mm, myślę, że najgorszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to poddać się albo założyć, że jest nam dane mało czasu, bo jest to bardzo e, często mylne i ja jako osoba, która nie tylko choruje i chorowała, to jako osoba, która pracowała na onkologii, zna osoby z tak zaawansowanym nowotworem, ży-, którzy ży-, żyją dalej i, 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 i żyją latami, a takie, które gdzieś tam no bardzo szybko też się poddały psychicznie, prawda? Yy, więc jeżeli chorujecie albo chorowaliście, jeżeli macie na, na to, na, macie taką siłę i macie taką w sobie wewnętrzną moc yy, i uważacie to za stosowne, bo oczywiście nie każdy się do tego nadaje, nie każdy powinien to robić, ale jeżeli macie taką siłę, to mówcie o tym i pokazujcie się. Jeżeli macie siłę, to pokazujcie się też w mediach, bo my robimy tą taką tarczę do tego, co tworzą, no to co tworzy telewizja, nie? Że, że można, że da się. I to teraz, bo ja wiem, że znajdą się znowu osoby, które będą mnie rozliczać i które mi przypomną, że a, pięcioletni okres przeżycia, co ty gadasz. Yy, Ale myślę, że i, znaczy i tak jest dobrze, i tak jestem szczęśliwa, także cokolwiek jakby życie nie pokaże, to nikt nie jest pewny oczywiście, natomiast to, co teraz mogę Wam powiedzieć na tą chwilę obecną, to jeżeli jesteście w podobnej sytuacji jak ja, to mówcie o tym. Po prostu mówcie. Jeżeli czujecie, że, że, że możecie, to, to mówcie, bo to jest bardzo ważne. To jest, to jest wsparcie, które jest nie, nie do opisania. Naprawdę. E, Możemy robić różnego rodzaju biegi, możemy zbierać pieniądze, możemy, yy, możemy wiele rzeczy zrobić, ale takie żywe przykłady i takie wsparcie i pokazanie, że yy, można pożyć trochę dłużej niż, yy, nie wiem, miesiąc po zakończonym, po zakończonym leczeniu już jest dużo, prawda? Yy, I teraz nie chcę, żebym, nie chcę, żebyście mnie odebrali za osobę zadufaną, ponieważ nie ma dnia, żebym sobie nie myślała, yy, ile mi jeszcze tam czasu zostało i kiedy się zbliża następne badanie. Natomiast myślę sobie, że i tak jest dobrze. No, dobra. <laughs> Także mam nadzieję, że się będę bawić u brata na weselu i u Madzi, czyli narzeczonej, żony przyszłej Pawła, i mega się z tego cieszę.